Hejka, dzisiaj pokażę Wam moje wszystkie farby. Zaczniemy od magicznego pudełka, w którym znajdują się farby olejne z Action. One malowałam nimi raz, nie urywają dupy. <laughs> Powiem tak, ale pudełko mi się mega podoba. Kolejnymi farbami są moje pierwsze farby i no, stare są. A to są moje pierwsze takie bardziej profesjonalne. Uwielbiam je. Te złote, różne brokatowe i widać w ogóle są na wykończeniu, nie? Ale mam jeszcze jedno takie samo opakowanie i jeszcze mam takie z Action, bardzo podobne. I kolejne bardzo podobne do tego, ale to nie jest, mam zapasowe jeszcze jedno. I teraz pokażę Wam takie piękne, mieniące się, bardzo podobne do tamtych. Uwielbiam je. I tu cały karton różnych farb. I akwarelowe, i inne takie różne, no kompletnie różne. Tu mam olejne, których jeszcze w ogóle nie używałam. Kupiłam je rok temu nad mo- y, na wakacjach. I w tym roku mam nadzieję, że ich użyję, jak będzie ładna pogoda, bo będę potrzebowała otwarte okno. I tak one wyglądają. I ostatnimi moimi farbami, mam więcej, ale nie mogłam znaleźć akurat farb. To są moje najstarsze farby, które nie są nawet moje, dostałam je od dziadka i to są farby olejne. One, one mają pewnie więcej lat niż ja, moje siostry i moja mama. Więc tak one się prezentują i są przecudowne. Jeszcze nie miałam y, jak nimi malować, nie miałam kiedy. I to były wszystkie moje farby. Do kolejnego, pa!